Mieszkańcy Leszna włączyli się w coraz szerszą akcję szycia maseczek ochronnych nie tylko dla służb medycznych, ale też zwykłych mieszkańców. Choć zdania co do skuteczności maseczek są podzielone, już samo noszenie maski choćby na zakupach sprawia, że rzadziej dotykamy twarzy. Leszczyński Bank Żywności szyje i prowadzi sprzedaż. Maseczki można zakupić w cenie trzech złotych w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Słowiańskiej pięćdziesiąt dziewięć w godzinach od siódmej do dziewiętnastej. Fundacja Jesienny Uśmiech dziennie przygotowuje pięćdziesiąt maseczek, które są rozdawane wśród seniorów oraz osób bezdomnych. Odbiór w siedzibie fundacji przy ulicy Sienkiewicza dziewięć między ósmą a szesnastą. Zespół Szkół numer dwa szyje i przekazuje maseczki do Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Lesznie. Stowarzyszenie Wygraj Siebie współpracuje z firmą krawiecką Tasiemka, przekazując materiały i szyjąc maseczki w domach. Tasiemka przy pomocy krawcowych i darczyńców szyje maseczki zarówno dla szpitala, jak i dla mieszkańców. Te drugie wielorazowego użytku można kupić między czternastą a siedemnastą przy ulicy Korcza cztery. Takie maseczki należy prać w sześćdziesięciu stopniach i prasować. Maseczki można też zamówić lub przyłączyć się do akcji szycia lub dostarczyć materiały. Szczegóły można znaleźć na facebookowym profilu Leszno szyje maseczki ochronne lub pod numerami telefonów sześćset sześćdziesiąt dziewięć pięćset osiemnaście sześćset czterdzieści siedem i siedemset dziewięćdziesiąt jeden dwieście pięćdziesiąt dziewięć dwieście trzydzieści pięć.